Cześć wszystkim, chłopaki. Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z Chrome Remote Desktop. Tutaj mamy zainstalowany Chrome Remote Desktop na komputerze. Logujemy się na to samo konto i pobieramy aplikację na telefon z Androidem. No, można też na inny system. Otwieramy naszą aplikację i logujemy się na odpowiednie konto. O, tutaj. Dalej na komputerze, gdzie jest przycisk Udostępnij ekran, klikamy Zainstaluj program. To będzie działać jako rozszerzenie w przeglądarce. Właśnie się instaluje. Potem klikamy Accept and Install i otwieramy Chrome Desktop M S I. Teraz klikamy Wygeneruj kod. Oto nasz kod. Na telefonie z Androidem klikamy Remote Support. Wpisujemy tutaj kod, który otrzymaliśmy na komputerze. Kod jest wpisany, klikamy Connect. Trwa łączenie. Tutaj na komputerze dajemy pozwolenie i oto nasz komputer. Tutaj również klikamy Zezwól i możemy korzystać z naszego komputera. Można kliknąć Stop Sharing i przestałem udostępniać ekran. To wszystko. Na razie wszystkim.